Witam, jestem kobietą po czterdziestce. Spędziłam młode lata w uprzywilejowanej rodzinie ze względu na dobrze prosperujący biznes mojego ojca. W rezultacie miałam okazję uczęszczać do specjalistycznej prywatnej szkoły, która koncentrowała się na edukacji artystycznej. Jednak nasza rodzina wkrótce napotkała kłopoty finansowe, gdy firma mojego ojca zbankrutowała, co doprowadziło do separacji moich rodziców. Ten niefortunny obrót wydarzeń zmusił mnie do wzięcia urlopu od szkoły na rok i ostatecznie przeniesienia się do publicznego liceum, chociaż nie miałem nic przeciwko porzuceniu kierunku artystycznego i zrobieniu sobie przerwy od szkoły. Moim największym marzeniem było ponowne połączenie naszej rodziny. Niestety, mój ojciec zmarł wkrótce potem, moja matka przywiozła mnie i mojego młodszego brata z domu naszych krewnych, gdzie mieszkaliśmy. Pomimo własnych trudności, moja matka niestrudzenie pracowała w różnych zawodach, aby zapewnić nam możliwość kontynuowania edukacji. Oczywiście martwiłem się o jej samopoczucie, ale zachęcała mnie do skupienia się na realizacji moich marzeń o studiach i zapewniała, że sobie poradzi. Jej mocne słowa trafiły do mnie i poświęciłam się nauce. To poświęcenie utorowało mi drogę do ukończenia studiów na kierunku biznesowym w koledżu, jednocześnie pracując w niepełnym wymiarze godzin jako nauczyciel w prywatnej akademii. Dzięki moim nieustannym wysiłkom osiągałem dobre oceny. Jednak moje pragnienie zarabiania pieniędzy szybko popchnęło mnie do przejścia z instruktora w niepełnym wymiarze godzin na pełnoetatowe stanowisko w akademii. Zamiast tracić czas na przygotowywanie się do przejścia do innej firmy, wierzyłem, że moje umiejętności nauczania i pozytywne wyniki uczniów w nauce sprawiają, że akademia jest obiecującą perspektywą długoterminową. W rezultacie przyjąłem stałą rolę instruktora i byłem w stanie pomóc mojej matce, pozwalając jej na bardzo potrzebny odpoczynek. Możliwość finansowego wsparcia mojej matki i młodszego brata przyniosła mi ogromną radość. Pewnego dnia, gdy zmierzałem do pracy, przed akademią podeszła do mnie znajoma z przeszłości, od razu mnie rozpoznała i przedstawiła się jako mama Rickiego, wspominając, że zarówno Ricky, jak i ja byliśmy uczeni przez tego samego nauczyciela. Nawet po tylu latach pamiętała mnie, wymieniliśmy uprzejmości, a ona wyraziła zdziwienie widząc, jak bardzo się rozwinąłem i sam zostałem nauczycielem. Co ciekawe, ujawniła, że jest właścicielką budynku, w którym mieściła się akademia i zaprosiła mnie do odwiedzenia jej, gdy tylko będę miał wolny czas, obiecując, że poczęstuje mnie lunchem lub czymś podobnym. Jej radość z ponownego spotkania ze mną była oczywista, byłam zachwycona ponownym spotkaniem z nią, ale jednocześnie ogarnął mnie smutek. Przypomniały mi się czasy, gdy moja rodzina była zamożna, dobra, wszystko się zmieniło. Podczas wykładu nie mogłem powstrzymać się od ciągłych porównań między rodziną Rickiego a moją.
Mimo to starałem się skupić i uczyć dzieci, jednak kilka razy natknęłam się na mamę Rickiego i za każdym razem nalegała na kupienie mi pysznego jedzenia lub prezentu. Wciąż znajdowałem wymówki, by jej unikać, twierdząc, że jestem zbyt zajęty, przeszkadzało mi to tak bardzo, że rozważałam nawet znalezienie innej pracy. Wyglądało jednak na to, że moja szefowa wyczuła mój dyskomfort i pewnego dnia powiedziała mi: Sandy, wyobrażam sobie, jakie to musi być dla ciebie trudne, ostatnio nie poświęcałam ci wystarczająco dużo uwagi. Postanowiłam więc dać ci premię. Powinnaś sprawić sobie przyjemność i zjeść stek lub coś podobnego. Ważne jest, abyś dbał o swoje zdrowie, aby móc skutecznie uczyć dzieci. Wręczyła mi kopertę. Kiedy byłem młodszy, uczyłem się od rodzimego nauczyciela francuskiego, co poprawiło moją wymowę i wyrażenia w porównaniu z innymi nauczycielami. W rezultacie byłem w stanie uczyć moich uczniów z większą dokładnością, a oni osiągali lepsze oceny z gramatyki i czytania ze zrozumieniem. Moja szefowa chciała mnie zatrzymać, a ja czułem jej życzliwe intencje, więc nie mogłem się zmusić do odejścia. Pewnego dnia przed akademią podszedł do mnie mężczyzna, jakbyśmy się znali. Usłyszałam, jak moja mama mówi, to Sandy, jestem tego pewna. Chociaż nie byłam do końca pewna, okazało się, że to Ricky. Zapytał, pamiętasz mnie, prawda? Rozpoznałam go i byłam naprawdę szczęśliwa, że znów widzę mojego przyjaciela z dzieciństwa. Ricky wyjechał za granicę, aby studiować, gdy był młody, ukończył studia i wrócił, aby założyć własną firmę. Szczerze mówiąc, byłem zazdrosny i przygnębiony, porównując się do niego, biorąc pod uwagę, że był już prezesem firmy i jeździł luksusowym samochodem w tym samym wieku co ja. Po tym spotkaniu zaczęliśmy się częściej spotykać i naturalnie nawiązaliśmy kontakt. Ostatecznie nasza przyjaźń przerodziła się w romantyczny związek, początkowo podyktowany okolicznościami związanymi z moją rodziną. Starałam się zachować dystans, ale wesoła postawa Rickiego i jego podejście do mnie wzbudziły moje zainteresowanie. Staliśmy się sobie bardzo bliscy, a po roku randkowania oświadczył mi się, powiedział: nie masz pojęcia, jak bardzo się w tobie podkochiwałem, gdy byliśmy młodzi. Jesteś moją pierwszą miłością i to jak spełnienie marzeń, że jesteśmy teraz razem. Obiecuję, że będę cię uszczęśliwiał do końca życia. Byłam przepełniona szczęściem, ale też zmartwieniami. Nigdy nie rozmawiałam z nim o mojej rodzinie. Nawet wtedy nie dałam mu natychmiastowej odpowiedzi i starałam się unikać tematu. Ricky błagał mnie, prawie na granicy łez, pytając, co jest nie tak i obiecując, że naprawi wszystko, co w jego mocy. Naprawdę chciał, żeby było lepiej. W rzeczywistości firma mojego taty zbankrutowała, gdy byłem w liceum. Z powodu trudności finansowych musiałem opuścić prywatną szkołę.
do której uczęszczałem. Spędziłem rok w szkole publicznej, zanim zmarł mój ojciec, pozostawiając mnie jako głównego żywiciela rodziny. Nie byłam pewna, jak z tobą o tym porozmawiać, ponieważ obawiałam się twojej reakcji. Co jest złego w tym, że mogę sama się utrzymać? Więc dlaczego miałby być jakiś problem? Ricky z łatwością poradził sobie z tą sytuacją, co uspokoiło mój umysł, ale nadal czułam niepokój. Mimo to porozmawialiśmy o naszych rodzinach i obiecaliśmy sobie, że się pobierzemy. Kilka dni później, kiedy uczyłam dzieci w akademii, matka Rickiego wpadła do pokoju. Hej Sandy, muszę z tobą porozmawiać. Jestem w trakcie zajęć, o co chodzi i jeśli nie chcesz narobić sobie wstydu, natychmiast wyjdź na zewnątrz. Krzyczała na mnie, więc nie miałam wyboru i wyszłam na zewnątrz. Nagle mnie spoliczkowała. Dlaczego ukryłeś fakt, że twoja rodzina jest bankrutem i oszukałeś nas, chcesz zrujnować życie mojego syna? Wiesz, jak nieswojo się czułam, kiedy Ricky powiedział mi, że twój tata zmarł, a twoja rodzina boryka się z problemami finansowymi. Gdybym wiedział, nie pozwoliłbym ci spotykać się z moim synem. Czy okłamałeś nas, wiedząc, że jesteś teraz bez pieniędzy, tylko po to, by nas wykorzystać? Nie mogę uwierzyć w to, co mówisz. Niezależnie od tego, jak bardzo jesteś zły, powinna istnieć granica. Nazywanie mnie poszukiwaczem złota to przesada, jak śmiesz utrzymywać kontakt wzrokowy i odzywać się do mnie. Twoje tanie zachowanie wiele mówi. Będę miał na ciebie oko w przyszłości. Nie waż się więcej zbliżać do mojego syna. Byłam bardzo zdenerwowana i zawstydzona, więc poszłam do toalety i rozpłakałam się. Moja szefowa musiała być świadkiem kłótni z matką Rickiego, ale milczała. Po prostu przyniosła mi filiżankę gorącej herbaty, w końcu odzyskałam spokój i zadzwoniłam do Rickiego, by z nim zerwać. On jednak stanowczo zaprotestował, mówiąc, że nie może tego zrobić. Odrzucił słowa matki jako nieistotne, twierdził, że zakończenie naszego związku z powodu drobnych trudności było niesprawiedliwe. Był nieugięty, że nasza miłość powinna przezwyciężyć wszystko i że nie zerwie ze mną, bez względu na to, jak bardzo mnie kochał, ale po takich obraźliwych uwagach nie mogłam sobie wyobrazić małżeństwa z nim. Poprosiłam go, by postawił się w mojej sytuacji. Czy poradziłby sobie, gdybym nalegała na zerwanie od tego dnia? Pomimo mojego błagania, Ricky nadal odwiedzał mój dom każdego dnia i nocy, wywołując sceny. Nie chciał zaakceptować, że nasz związek się skończył i wierzył, że to nie może się tak skończyć. Moja mama, która nie mogła go dłużej tolerować, spotkała się z Rickim.
Dziękuję, że potraktowałeś moją córkę w ten sposób. Musi istnieć jakiś ukryty problem, który doprowadził ją do zerwania z tobą, cokolwiek to jest, musisz najpierw się tym zająć, zanim rozważysz ponowne spotkanie lub ślub. Nie możesz tak po prostu nalegać, by nie zrywać, Ricky. Nie jesteś już dzieckiem, musisz podejść do tego jak dorosły. Po kilku dniach bez wieści Ricky przestał mnie odwiedzać. Byłam ciekawa i pomyślałam o wysłaniu mu wiadomości tekstowej, ale milczał, więc nie chciałam stwarzać więcej problemów, chociaż nie lubiłam Rickiego, nie mogliśmy się pogodzić, dopóki nie rozwiążę problemu z matką. Myślałam, że nie mogę nic zrobić z tym rozstaniem. Gdy radziłam sobie z rozstaniem, mama Rickiego przyszła do mnie do akademii. Naprawdę nie chciałem, żeby do tego doszło, ale mówią, że nie można sprzeciwiać się swoim dzieciom, więc postanowiłem zapomnieć o tym, co zrobiłem wcześniej. Pomyślałem, że mogłem być zbyt surowy i miałem nadzieję, że znów zaczniesz spotykać się z Rickim. Powiedziała to, ale nie lubiła mnie, więc nie mogła nawet spojrzeć na mnie właściwie, a ja zastanawiałem się, co się stało. Dowiedziałem się jednak, że Ricky przez kilka dni prowadził strajk głodowy, grożąc, że zerwie z nią więzi, jeśli mnie nie przeprosi i nie zatwierdzi naszego małżeństwa. Na początku myślała, że to tylko pusta groźba, ale w końcu Ricky zemdlał z braku jedzenia i musiał zostać hospitalizowany. Dlatego niechętnie mnie odwiedziła, ale nie były to szczere przeprosiny. Czułem się jeszcze gorzej i chciałem odmówić, ale byłem poruszony zachowaniem Rickiego wobec kogoś takiego jak ja i było mi bardzo przykro. Więc kiedy zobaczyłem go tak chudego w szpitalu, poszedłem się z nim zobaczyć. Łzy napłynęły mi do oczu po kilku dniach niewidzenia go, po co robić sobie tyle kłopotu. Wiele par rozstaje się po randce i powinniśmy po prostu zaakceptować, że to nie wyszło. Ja jednak nie mogłam tego zrobić. Ricky i ja postanowiliśmy dać naszemu związkowi kolejną szansę i po przedstawieniu się rodzicom zaczęliśmy przygotowywać się do ślubu. Kiedy Ricky przyszedł spotkać się z moją mamą, miałam do niej jedną prośbę. Sandy ciężko pracuje, aby utrzymać naszą rodzinę. Proszę, upewnij się, że nie stanie jej się krzywda i od teraz stój po jej stronie. Obiecuję, że tak się nie stanie, ona wychodzi za mnie, a nie za moją rodzinę. Pewne siebie słowa Rickiego pomogły mi złagodzić nerwy, mimo że rodzice Rickiego zachowywali się chłodno. Na szczęście jego matka wykazała pewną poprawę w swoim zachowaniu wobec mnie. Ulgę przyniósł mi fakt, że nasze rodziny wkrótce się spotkają. Mój młodszy brat, zaniepokojony wydatkami ślubnymi, poprosił mnie o decyzję. Biorąc pod uwagę naszą sytuację finansową, zgodziliśmy się nie przesadzać z wydatkami. Aby zaoszczędzić pieniądze, zdecydowaliśmy się wynająć kościół na ceremonię. Zapewniłem mamę, że wszystko będzie dobrze i nie musimy kupować niczego dodatkowego.
Na wypadek, gdyby potrzebne były dodatkowe środki, zaproponowałem, że skorzystam z mojego konta oszczędnościowego. Mój brat upierał się jednak, że ma wystarczająco dużo pieniędzy i nie chciał ruszać moich oszczędności. Niemniej jednak wyczułem, że moja matka wydawała się nieco zmęczona, aby ją wesprzeć i docenić jej wysiłki. Wpłaciłem trochę pieniędzy na jej konto bankowe i kupiłem kilka steków w drodze z pracy do domu, w dniu, w którym nasze rodziny miały spotkać się na kolacji. Umówiłem się z mamą wcześniej w wyznaczonym miejscu. Udało mi się przybyć wcześniej niż oczekiwano, tylko po to, by być świadkiem przerażającej sceny, którą trudno opisać słowami. Matka Rickiego rzuciła mojej mamie w twarz stos pieniędzy i bagatelizowała nasze ślubne plany, sugerując, że mierzymy zbyt nisko. Oskarżyła moją matkę o próbę wykorzystania małżeństwa do poprawy swojego statusu społecznego. Bez ostrzeżenia wstała i celowo nadepnęła mojej matce na stopę, chcąc ją jeszcze bardziej upokorzyć. Ogarnął mnie gniew i szybko zainterweniowałem, przewracając matkę Rickiego. Sfrustrowany i oszołomiony zażądałem wyjaśnień dotyczących jej zachowania. Czy ty masz pojęcie, jak lekceważące jest angażowanie innych w swoje sprawy finansowe? To absolutnie oburzające. Jako twoja synowa nigdy nie zamierzałam wychodzić za twojego syna. Wiedziałeś o trudnościach finansowych mojej rodziny, a mimo to zlekceważyłeś naszą potrzebę pomocy i zaoferowałeś jedynie niewielką część mebli domowych. Więc co jest złego w dziesięciu tysiącach dolarów, które zaoszczędziła moja ciężko pracująca matka? To nie w porządku traktować ludzi bez szacunku z powodu pieniędzy. Moja matka próbowała mnie o, ale nie posłuchałem. Nie miałam innego wyjścia, jak wyjść za mąż z powodu Rickiego i nigdy nie miałam zamiaru polegać na twoich pieniądzach. Mówisz tak, jakby ci na nas zależało, ale cieszę się, że nie muszę być związana z tak haniebną rodziną jak twoja, z którą nie mogłam nawet otwarcie porozmawiać o swoich marzeniach. Nigdy nie żałuj, że straciłaś Rickiego. Tak zakończyły się zaręczyny, a Ricky zrobił z siebie potem niezłe widowisko. Dzwoniłam do Rickiego wiele razy w drodze do domu, ale nie odbierał. Zostawiłam mu więc wiadomość, że nie mogę za niego wyjść. Następnego ranka Ricky pojawił się w akademii. Skoro zrobiłam to wszystko dla ciebie, czy nie powinieneś przynajmniej spróbować być bardziej przychylny mojej matce? Jak mogłeś popchnąć moją matkę do takiego stopnia? Skończyła z siniakiem na nodze, to zburzyło moje wyobrażenie o tobie. Nie mogłeś być niewinny jak główny bohater w filmie? Nie chcę być głównym bohaterem.
Idź i znajdź kogoś, kto to doceni. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że taka sytuacja przerodzi się w dramatyczny romans. Jestem tym wszystkim zmęczona i przestało mnie to bawić, podobnie jak Rickiego. Okazało się, że chciał tylko spełnić swoją pierwszą miłosną fantazję, jak w filmie, i uczynić ją rzeczywistością, po prostu naśladował głównego bohatera. Co więcej, spotykał się z innymi kobietami, przygotowując się do ślubu ze mną. Byłam zszokowana i zdenerwowana, ale szybko wróciłam do rzeczywistości, a potem matka Rickiego poinstruowała dyrektora, żeby mnie zwolnił tylko dlatego, że jesteś właścicielem. Nie możesz wtrącać się w moje sprawy i dyktować mi, jak mam zarządzać moimi nauczycielami. Nie poradzę sobie bez Sandy. Na szczęście stanęła po mojej stronie, okazało się, że Sandy była błogosławieństwem w przebraniu. W rzeczywistości planowałem rozbudowę mojej akademii. Chcę przenieść się do nowej lokalizacji i otworzyć kolejny oddział. Co ty na to? Weźmiesz odpowiedzialność za nowy oddział, cały oddział. Myślisz, że podołam wyzwaniu? Byłem zaangażowany tylko w prowadzenie zajęć i nie zajmowałem się zarządzaniem. Sandy, wyjątkowo dobrze radzisz sobie z obowiązkami administracyjnymi, dlatego proponuję ci to. Mam nadzieję, że nie odmówisz i przejmiesz po mnie obowiązki. Gdy akademia rozrosła się do większej przestrzeni, przejąłem odpowiedzialność za oddział. Początkowo pogodzenie nauczania i zarządzania szkołą było wyzwaniem, jednak wraz z rosnącą liczbą studentów zatrudniłem dodatkowych pracowników. Dzięki czemu wszystko poszło znacznie sprawniej. Następnie opracowałem nowe materiały do nauki dostosowane do poziomu każdego ucznia, tworząc bardziej systematyczny program. Następnie ściśle zarządzałem studentami poprzez indywidualne doradztwo, co zaowocowało szybkim wzrostem, dorównując głównemu oddziałowi pod względem liczby studentów. Dyrektor zasugerował, abyśmy zostali równorzędnymi partnerami, ponieważ starzeję się i brakuje mi wytrzymałości, ponieważ moje dzieci realizują inne przedsięwzięcia, nie mam nikogo, komu mógłbym przekazać swoje obowiązki w tym biznesie. Wierzę, że gdybyś przejął stery, byłbyś w stanie kontynuować działalność, to dla mnie wielka szansa, ale jakie cechy we mnie widzisz, które sprawiają, że mi to wszystko powierzasz? Obserwuję cię od czasów studiów, a twoja lojalność przez ten czas zasłużyła na moje zaufanie. Wielokrotnie wyrażałem wdzięczność dyrektorowi, zwłaszcza podczas problemów z mamą Rickiego.
Wspierała mnie, a ja w zamian pracowałem ciężej, by okazać jej wdzięczność. Wraz z rozwojem oddziałów, dyrektor przeszła na emeryturę, przekazując mi wiele obowiązków. Dzięki niej zarobiłem znaczną sumę, co pozwoliło mi wpłacić znaczną kwotę na konto bankowe mojego brata i zapewnić wygodniejsze życie mojej mamie. Zaoszczędziła znaczną część i zamierzała zainwestować. Znajomy broker nieruchomości skontaktował się ze mną w sprawie dobrego budynku w atrakcyjnej cenie. Jako no nie chciałem iść sam, więc zapytałem, czy mógłbyś mi towarzyszyć. Po wizycie na miejscu ze zdziwieniem odkryłem, że był to ten sam budynek, w którym wcześniej mieściła się akademia, należąca do mamy Rickiego. Pomimo upływu czasu, budynek był przestronny i oferowany w zaskakująco niskiej cenie. Pośrednik nieruchomości wspomniał, że właściciel pilnie potrzebuje pieniędzy. Tak więc budynek został wystawiony po bardzo niskiej cenie, co uniemożliwiło znalezienie podobnej oferty gdzie indziej. Poprzednim właścicielem była Berfe Crow. Ale obecnym właścicielem jest Lisa. Wygląda na to, że Anderson, córka Berfy Crow, sprzedała budynek bez wiedzy mojej mamy. Kiedy powiedziałem mamie o historii budynku i potencjalnych złych wspomnieniach, poprosiła mnie o radę, czy zrezygnować z zakupu. Zapewniłem ją jednak, że jeśli budynek ma wartość inwestycyjną, to powinniśmy go kupić, zwłaszcza że obecnym właścicielem nie jest Berfe Crow. Przeprowadziłem kilka badań na temat cen i przyszłego potencjału nieruchomości i doszedłem do wniosku, że to mądra inwestycja. Pojechaliśmy więc z mamą do biura nieruchomości, aby podpisać niezbędne dokumenty. Gdy już mieliśmy wchodzić do biura, przypadkowo wpadłem na kogoś niosącego wiadro z wodą, a jego niezdarność spowodowała, że zmokłem. Osoba ta okazała się być mamą Rickiego, co zaskoczyło nas wszystkich. Była ubrana w strój roboczy, trzymała mopa i wiadro. Woda z wiadra ochlapała mnie całego. Kiedy się tam zebraliśmy, pośrednik nieruchomości wyszedł z biura i zauważył moje mokre ubranie. Wściekł się na mamę Rickiego i zbeształ ją za nieostrożność i wielokrotne powodowanie wypadków. Mama Rickiego broniła się, mówiąc, że mnie nie widziała i nie można jej winić. Broker wyraził swoją frustrację, podkreślając, że powinna mieć przynajmniej jeden pozytywny punkt, będąc miłą i pracowitą. Wspomniał, że tolerował ją, ponieważ kiedyś była właścicielką budynku, ale nie będzie jej dłużej tolerował. Mama Rickiego uniknęła naszych spojrzeń i szybko wycofała się za budynek. Podczas podpisywania dokumentów zapytałem brokera nieruchomości o historię mamy Rickiego związaną z budynkiem i dowiedziałem się, że faktycznie straciła go kilka lat temu z powodu złej decyzji inwestycyjnej. Uzależnienie Rickiego od hazardu i późniejszy rozwód spowodowały trudności finansowe, które ostatecznie doprowadziły do ich bankructwa. Ten incydent uświadomił mi, że przyszłość jest nieprzewidywalna i należy podchodzić do niej z ostrożnością.
W samym środku życia ludzi nagle pojawiła się matka Rickiego i chwyciła Sandy. Możemy porozmawiać? Zapytała. Przydarzyło mi się coś tak niesprawiedliwego. Pośrednik nieruchomości krzyknął, proszę pani, nie rób tego. Ten budynek nie należy do ciebie, zostaliśmy przez panią oszukani. Wcześniej byłaś dla mnie taka miła, ale teraz, kiedy jesteśmy bankrutami, jak mogłaś się tak zmienić, Sandy? Sandy błagała, zostałam oszukana i sprzedałam ten budynek. Proszę, zwróć nam go, proszę, to niesprawiedliwe, broker chłodno odpowiedział, co to ma wspólnego ze mną? Niezależnie od tego, czy zostałeś oszukany, czy nie, podpisałem już umowę z kimś innym. To nie ja jestem właścicielem budynku, tylko moja matka. Wyczuwając okazję, matka Rickiego chwyciła moją matkę i błagała, proszę, pomóż mi odzyskać ten budynek. Sprzedałam go nieuczciwie. Proszę. Ale moja matka była stanowcza w swojej odpowiedzi, stwierdzając, nic o tym nie wiem, musisz to rozwiązać z osobą, której sprzedałeś budynek. Chwytanie mnie niczego nie zmieni, zdając sobie sprawę, że jej działania były daremne, matka Rickiego zatrzymała się i milczała. Broker wyjaśnił mi, że miała na myśli poprzedniego właściciela budynku, który musiał go sprzedać z powodu długów hazardowych syna, nie miała innego wyjścia, jak tylko przenieść własność. Gdy odchodziliśmy, matka Rickiego ponownie chwyciła mnie i moją matkę, wyznając, popełniłam z tobą wielki błąd. Nie zdawałam sobie sprawy, jak wielki sukces odniesiesz. Myliłam się i przepraszam, przeprosiła również moją matkę. Przyznając się do błędu, nie mogąc znieść więcej zakłóceń, pośrednik w obrocie nieruchomościami wepchnął ją do budynku i ostrzegł, aby przestała niepokoić jego klientów. Zagroził, że podejmie dalsze działania, jeśli nadal będzie się wtrącać. Zdezorientowany zastanawiałem się, dlaczego nadal pracowała w tym budynku i dlaczego trzymała się tych, którzy przyszli go zobaczyć. Wiedziałam, że ci ludzie nie oddadzą jej budynku, nawet gdyby próbowała. W drodze powrotnej do domu czuliśmy z mamą dziwną mieszankę emocji. Słyszeliśmy, że Ricky ukrywał się na wsi z powodu długów hazardowych. Patrząc wstecz, to szczęście, że jego matka źle nas traktowała, bo dzięki temu nie wżeniłam się w tę rodzinę. Chociaż moja matka kupiła budynek, nie chciała mieć żadnych powiązań z matką Rickiego, w związku z tym postanowiła sprzedać go ponownie, a pieniądze zainwestować i przekazać organizacji społecznej. Widząc potrzebujących, moja matka zdecydowała się żyć z dobrocią. Zainspirowany jej działaniami, również chciałem pomóc tym, którzy mieli mniej szczęścia, więc zacząłem przekazywać żywność potrzebującym. Wstąpiłem w związek małżeński i powitałem w naszym życiu pięknego syna, wnosząc ogromną radość do naszego życia.
Doceniam Twoją uwagę poświęconą mojej narracji, życzę Ci trwałego zdrowia i wiary w nadchodzące jaśniejsze dni. Niech Twój dzień będzie wypełniony szczęściem. Zachęta i wnikliwe komentarze są mile widziane w sekcji komentarzy. Twoje wsparcie poprzez polubienia i subskrypcje wiele dla mnie znaczy. Miłego dnia.